Cześć wszystkim, słuchajcie, szósta rano. Ja jestem po raz kolejny w Szklarskiej Porębie. Jechałem prosto z pracy po drugiej zmianie. Spałem trzy godziny. Stoję, słuchajcie, na tym parkingu moim ulubionym, na którym zawsze tutaj stoję, jak przyjeżdżam. A dlaczego jestem w Szklarskiej? Mam dwa cele do osiągnięcia. Pierwszy cel to jest, słuchajcie, Szrenica. Drugi cel, Śnieżne Kotły. Dzisiaj jest piętnastego, wiecie, słowiańskie święto Matki Ziemi, a katolickie e, tej zielnej chyba, nie, nie wiem, nie chcę was kłamać. E, w każdym bądź razie ja wyruszam na czerwony szlak, którym dotrę na Szrenicę i widzimy się ze szlaku. Jeżeli coś będzie ciekawego, na pewno wam nagram. A więc słuchajcie, wlazłem już na czerwony szlak, który prowadzi najpierw do wodospadu Kamieńczyka. Taki, wiecie, dzisiaj przyjemny, chłodny wiaterek tutaj wieje, natomiast zapowiadają trzydziestostopniowy upał na dziś. Nie wiem, jak to będzie. Na razie jest fajnie, rzeźko i chłodno, więc idziemy spokojnie pod wodospad Kamieńczyka. Teraz zobaczcie, jak ostatnio byłem tu dwa lata temu, to były same kamole, a teraz mamy ładną ścieżkę aż do schroniska i to chyba będzie ostatni kawałek taki fajny. Kochani, dochodzimy do schroniska pod Szrenicą w towarzystwie pięknej Pomorzanki Magdy. Spotkaliśmy się tam na dole na szlaku i idziemy razem. Póki wytrzymamy ze sobą oczywiście. Ale słuchajcie, to jest...
Sapiemy w jednym tempie.
Tak. Ale to jest kolejny dzień mojego szczęścia w górach. Nic więcej mi nie potrzeba. I teraz, kochani, zobaczcie, jakie mam widoki z hali pod Szrenicą.
Pan nas też oznaczy.
Chcecie być na YouTubach?
Co pan jest tym youtuberem?
No.
Czy influencerem?
YouTuberem. Influ mnie nie interesuje.
Tylko you, you.
You, you. Także zobaczcie, jakie piękne widoki mamy, słuchajcie. Kolejny dzień szczęścia, tak jak wam mówiłem. A za chwileczkę będziemy wyruszać na Szrenicę, Śnieżne Kotły, a jutro wspinaczka. Tak wygląda, słuchajcie, schronisko na hali Szrenickiej.
Jest pięknie, pogoda dopisuje. Czekam jeszcze na Magdę i będziemy szli dalej. Teraz zobaczcie, słuchajcie, to jest widok z hali Szrenickiej pod Szrenicą. Tam majaczy w oddali schronisko na Szrenicy. Tam, gdzie teraz wam pokazuję zamek Chojnik. W dole mamy kamieniołom Szklarska Poręba. Słuchajcie, Szrenica. Widok ze Szrenicy na Śnieżne Kotły. One są gdzieś tam. I tam z Magdą będziemy szli. Mam, słuchajcie, górski orgazm w tej chwili. Yy, szczytowałem na Szrenicy, tak by to trzeba powiedzieć. Magda stwierdziła, że też ma chęć zaszczytować. Teraz zobaczcie sobie tam w dół to wszystko. Te widoki piękne. Słuchajcie, kolejny dzień szczęścia w górach. Jest tak, Magda?
Jest, jest zajebiście.
Jest zarąbiście.
Jest pięknie.
Wleźliby my jeszcze wyżej, ale niestety nie można.
Ale się nie da.
A skąd wiesz, sprawdziłaś?
No, zakaz.
A, to niedobrze. Także kochani, idziemy teraz takim małym skrótem ze Szrenicy pod Świnki i dalej na Śnieżne Kotły. A później pod Śnieżnymi Kotłami będziemy szli zielonym szlakiem do Szklarskiej Poręby. Tam z Magdą zjemy sobie albo obiad, albo napijemy się piwa, w zależności co Magda będzie chciała i czy ją chłop odbierze, czy nie.
No ja wiem, napijemy się piwa.
Spró- spróbujemy zrobić tak, żeby to odwlec te, te, ten jej odbiór, żeby my zdążyli się tego piwa napić. <laughs> Ale jest piękny dzień, słuchajcie, atmosfera fajna. Dobrze, że my się z Magdą spotkali, nie nudzi nam się. Ja wyciągnąłem Magdę nieopatrznie na Śnieżne Kotły, a planowała iść tylko na Szrenicę. Widzicie, jakie ze mnie pierun?
Tylko y, zdecydowanie krócej czeka.
No, czyli coś się zmieniło.
Tak, bo wtedy słuchaj na herbatę godzinę, nie?
No, no tak, tak.
No.
Wiesz co? Kiedyś się musimy w tych Bieszczadach spotkać.
No.
Na grillu. <laughs> Nie, ja tam lubię jeździć, bo tam jest takie fajne pole y, tramp.
Kochani, czy wy widzicie to piękno gór tutaj? Czy wy widzicie te połacia kosodrzewiny na tych halach? Zobaczcie, co tu więcej trzeba do szczęścia. Chyba nie wracam do domu. Jest naprawdę pięknie i cudownie, słuchajcie. Polecam każdemu wycieczkę na Szrenicę, Śnieżne Kotły. Szlak nie jest zbyt wymagający, słuchajcie, można iść z dziećmi, chociaż my tu z Magdą sapali jak lokomotywy. Tylko że ja już jestem stary człowiek, Magda jest młodym człowiekiem.
Ja jestem stara i mogę.
<laughs> Ale generalnie, słuchajcie, warte to wszystko polecenia. Dzisiejsze marzenie spełnione, a bonusem jest Magda. Zobaczcie, tą uśmiechniętą moją nowo poznaną koleżankę. Cieszy się tak samo jak ja, jak małe dzieci. Cieszymy się jak małe dzieci.
Jest pięknie.
Pięknie jest, to jest racja, Magda. Powiem ci, mógłbym tu mieszkać na stałe. W szałasie nawet. Nawet w szałasie. Oby tylko mieć dostęp do wody. Ja bym trawę nawet mógł jeść, aby tu zostać. No to kochani, jesteśmy przy pierwszych śnieżnych kotłach. Tu jest wielki kocioł. Zaraz postaram się wam pokazać. Wyjdziemy na tak zwaną wychlitkę, czyli punkt widokowy czeski, po czesku. Pięknie.
Magda pięknie.
I tam dokładnie, tam na tym rogu mam zdjęcie.
O.
I dlatego widać to.
No widzisz, widzisz? To szłaś od Czech.
No.
A tam w dole jest nasz szlak, widzisz?
No.
Koło stawków. I to będziemy widzieć wszystko z dołu. Fantastycznie, słuchajcie. Pięknie. No i słuchajcie, jesteśmy na tych śnieżnych kotłach z Magdą. Teraz idziemy dalej czerwonym szlakiem. Potem będziemy szli do schroniska pod Łabskim Szczytem. Czy ty, Magda, chcesz fotki?
Ty, ale w sumie mi tak... Musiałem podać wagę.
Zobaczcie, słuchajcie, całe pola wrzosów. Magda zauważyła, ja oczywiście nie zauważyłem, bo ja patrzę w kotły śnieżne. Ślepy, żem jest na to. Patrzcie na to, patrzcie na to, ludzie, patrzcie na to. To jest piękne. To jest piękne. To jest fantastyczne. Cudowne widoki. Magda, zaraz fotki ci zrobimy. O, trzeba go przenieść.
Tak.
Musicie go przenieść.
Przeniosę, przeniosę.
Jego się nie wyniesie już.
Ale musieli taki duży.
I kochani, jesteśmy pod śnieżnymi kotłami na zielonym szlaku. Tam w dole są stawki. I idziemy do schroniska pod Łebskim Szczytem. Widoki mamy cudne. Mamy piękne.
To już na parę.
Pewnie. Słuchajcie, przed chwilą byliśmy z Magdą tam na górze. Tam, wszędzie, tam, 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 tam. Teraz jesteśmy, słuchajcie, pod śnieżnymi kotłami. I za chwilę będziemy nad stawkami. No i kochani, będziemy dochodzić. Tu mijaliśmy takie dwa małe stawki, ale one były tak zarośnięte, że ledwo widać było w kamerze. A tutaj idziemy na te dwa większe, które są, zaraz wam pokażę. Jest przepięknie, słuchajcie, naprawdę cudnie. Karkonosze są naprawdę wspaniałe. To jest jeden z tych większych.
Idziemy po wielkich kamolach. Więc tu przepraszam za ujęcie, jak będą mnie halo. Ale ja muszę patrzeć przede wszystkim pod nogi. No i dotarliśmy do pierwszego z tych stawków. Jest super. I tam za nim jest jeszcze jeden. O, Magda tu dzielnie se radzi. Zaraz będziemy zdjęcia robić. Pięknie jest, słuchajcie. Tutaj kolejny, słuchajcie, stawek, ten większy. A nad nami tam wysoko śnieżne kotły. Popatrzcie jeszcze raz. Prawie jak mini morskie oko. No i większy stawek, a nad nami, słuchajcie, śnieżne kotły. Zeszliśmy z góry i na piwko. No i słuchajcie, doszliśmy do schroniska pod Łebskim Szczytem, ale tu jest tyle ludzi, słuchajcie, że masakra. Magda poszła tylko do toalety i lecimy dalej na Szklarską. I tam gdzieś, słuchajcie, siądziemy przy kawie, porozmawiamy jeszcze, wymienimy się telefonami, Facebookami i tym wszystkim. I obiecałem Magdę odwiedzić e, nad morzem, ale to się zgadamy, bo nie wiem, czy dam radę w tym roku, ale w przyszłym postaram się na pewno. No i będziemy lecieć na Szklarską Porębę. I tyle na razie, a później no chyba coś dogram. Cześć wszystkim. Słuchajcie, dzień drugi w Szklarskiej Porębie. Wczoraj połaziłem po górach. E, dzisiaj trochę e, się chcę powspinać, sprawdzić się, jak to tam wygląda u mnie z tą kondycją wspinaczkową. No i jestem, słuchajcie, znowu na Kruczych Skałach po raz kolejny raz. E, czy zostanę dzisiaj do wieczora, nie wiem, bo zapowiadają tutaj deszcz, więc ja chcę rano to ogarnąć, przynajmniej te dwie trzy godzinki sobie tu poćwiczyć, jakiegoś wspinania, zjazdów, a potem się zastanowię, co dalej. Także do zobaczenia, pozdrawiam z Kruczych Skał.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.